Ciekawe, czy tam w InPoście wiedzą, że to jest paczka do Pencharda. Zaadresowana jak najbardziej poprawnie przecież. Powinni wiedzieć, nie? I wszyscy z InPostu, subik, łapka i komentarzyk. Tera. Czołem drużyna, tu Pencz, witam wszystkich w kolejnym niespodziewanym unboxie, bo Galactus mnie paczką z zaskoczenia zaatakował. Więc rozpakujemy sobie to i owo, co tam w tej paczce jest. Bo ja nie wiem, co tam konkretnie jest. Więc to będzie niespodziewajka tym razem też i dla mnie. A nie, że jak ostatnio udawałem, że niby, że nie wiem, co kupiłem z, z Japonii, wiadomo. Zatem, jeżeli jesteście również ciekawi, cóż ciekawego tam Galactus do mnie przysłał, zapraszam do obejrzenia odcinka i pamiętaj, nie bądź sknera, zasubuj tera. Przyniósł nóż i oczywiście nie wie, gdzie go położył. Tak, prawidłowo. Dobra, rozerwane. Otwieramy. Co mamy w... <laughs> Kisiel, kisiel owocowy kubek, smak borówkowy. O, dla mojego młodego, dziękuję bardzo. On lubi ki kisielki. Kleks. Yy, dziękuję, dziękuję bardzo. O, nie wiem. O, o, o. Za chwilę rzucimy sobie na to okiem z bliska. O, papierek. O, padzik taki. Za chwilę rzucimy sobie z bliska do P S jeden, do PlayStation jeden. O, padzik taki, a la N E S, tyle że na U S B. Bardzo ładny. Za chwilę sobie też będziemy rzucać okiem, zobaczymy. O, padzik oryginalny N E S, do konsoli N E S. Podobny jak tamten, też ładny. I za moment. Oj. Do Playa czwórki obudowa taka. Zobaczymy zaraz, co to jest. Momento. O i to wszystko, y, jakieś papierki, coś tam. Także zapraszam do stołu mego, przyjrzymy się z bliska, co to jest, a później, nie wiem, zobaczymy, co dalej. Także zapraszam do stołu. No i no dobrze, to weźmy sobie po kolei, coż my tu mamy ciekawego. Mamy Call of Duty Black Ops Declassified w wersji na P S Vita gra. Ty panie, w wersji na P S Vita. Nie mam P S Vita, to znaczy, że muszę kupić P S Vita teraz? <laughs> Fajnie, dobra, ej, mamy Call of Duty i w środku mamy, nie wiem, czy, jak, czy P S Vita mają instrukcję. Może nie, może tak. I mamy kartę pamięci. P S Vita, no gra na P S Vita. O, karta pamięci. Taka o, no dobrze. Karta pamięci Call of Duty P S Vita. Dziękuję tobie bardzo. To jest takie nakierunkowanie. Kup P S Vita, będzie fajnie. No zobaczymy, ej. Call of Duty, proszę bardzo. Owocowy, kurde, kisielek, coś tam, ej, Penkleks, proszę, taki o ten ziomuś to na bok, to wiadomo. Mamy takiego oto pada. Padziszcze takie oto na U S B, wzorowane na padach N E S-owych. Od spodu nie ma nic i mamy zwykłe wkręty, nawet nie sześć, tylko cztery. Natomiast powiem wam tak, to co widzę już teraz na dzień dobry, bardzo dobrze wykonany. Jak na podróbkę jakąś, jest bardzo, ale to bardzo dobrze wykonany. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnych takich odbić, to się nie poddaje ten plastik. Powiem wam, że jest bardzo, ale to bardzo dobrze wykonany. Bardzo fajny padzik, yy, podróbeczka, ale dobrej jakości. Przetestujemy ją sobie nawet na y, Famiklonie od Kiełasa. O, i tak zrobimy. Nie, na, na, to nie Famiklon, to jakiś klon. Zobaczymy, czy będzie działał. Ale super, fajnie, taki oto padzik. Pierwsza klasa. To przejdźmy od razu strzałem, y, k-, przechodzimy do kolejnego pada od N E S-a. To nie jest oryginał? To nie jest oryginał, ale do N E S-a. No dobra, Gamerstech. Patrzcie, myślałem, że oryginał. I teraz tak, to jak jest wykonanie tego pada?
No powiem szczerze, że to chyba jest z lepszego plastiku zrobiony. Ten jest taki troszeczkę, ale widzicie, tutaj patrzcie, nie ma nic na nim, takich odbić na tym czarnym tutaj, a tu już widać, że są, już był używany. Czyli jest bardziej e, podatny na odkształcenia? Chyba nie, chyba nie. Natomiast jest całkiem spoko. Fajnie wykonany też, nie jest słabej jakości, był już otwierany, czyli był czyszczony, natomiast nie jest wcale zły. Ja myślę, że to jest oryginał, a to jest oczywiście do Donesa, tak? Także no spoko, fajny padzik, fajny padzik. Kolejny padzik numer dwa, taki ło. Mamy kolejny padzik numer trzy, tym razem padzik do Sony i tym razem oryginał oczywiście, do Sony P S jeden, konkretnie do P S jeden. Bardzo ładnym stanie, oczywiście gdzieś jest delikatnie, bo to wszystkie one tak mają, nie? Tutaj gdzieś takie delikatne jakieś opindolenia, natomiast nie jest wcale źle, a nawet bym powiedział bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o sam tutaj wygląd z góry, to jak jest zużyte, to patrzcie, nie jest mocno wytarty krzyżak. Ostatni wypust tych padów, tak, do P S jeden, także nie jest mocno wytarty, nie były mocno cierane. Grzybki w bardzo ładnym stanie. Jak grzybki chodzą? Analogi w sensie. Grzybki chodzą w lesie, a analogi jak chodzą? Bardzo ładnie. Nic się nie przycina. Nie zostają bardzo ładnie. Mój pad do Playa trójki jest w stanie opłakanym, ten analog nie działa, już prawie nie odbija, zostaje w miejscu. Tam analogi idą do wymiany. Tutaj te analogi działają pierw, pierwi sort, pierwsza klasa, bardzo ładnie. To wszystko jest super, tutaj nic nie jest powycierane, ładny, nie jest pożółknięty, delikatnie może, ale nie jakoś mocno. Natomiast pewnie będę go sobie czyścił. Pad do P S jeden, świetna sprawa, powiem szczerze. I mamy takie coś. Teraz rzucę okiem, pozwolicie, co to, to, to. Obudowa do P S cztery pada i tutaj jest Cyberpunk, tak? Dół mamy ewidentnie od y, oryginalnego pada y, Playa czwórki, a góra jest po prostu tą taką nakładką. Y, nie wiem, czy to jest licencjonowany produkt, natomiast y, wydaje się być to całkiem spoko. Zobaczmy do środka. No, chyba nie jest. Po prostu to jest jakaś chińska taka nakładeczka, ale powiem wam, wygląda całkiem fajnie. Y, jak ktoś lubi Cyberpunka, to jest to całkiem fajny produkt, który może nawet sobie założę. Mam jeden pad do Playa czwórki, został mi. Czemu by sobie nie założyć, nie wymienić? Zobaczymy, pomyślimy. Spasowanie, powiem wam szczerze, jest całkiem dobre. Tutaj widzę, że nie jest jakoś źle. Nie jest jakoś źle, jest całkiem fajnie, także to tutaj jest ok. Może sobie przełożę nawet, także taki oto, taka oto nakładka na pada do Playa czwórki. Bardzo ładna. To jest ten gościu z Cyberpunka, to jest ta gościuwa z Cyberpunka. Tak, ja się znam, ja wiem, że to są gościu i gościuwa. Chyba to nie jest też takie pewne oczywiście. Natomiast no, tak to jest. Dobra, słuchajcie, to, to, to takie rzeczy. Takie rzeczy od Galactusa dostałem, proszę bardzo. Jep, kubek owocowy, tutaj taki musi być na samej <laughs> górze, kubek owocowy. Zrobię z tego miniaturkę. No i tyle, to co? Wiecie co, przejdziemy sobie do drobnych testów. Na pewno sprawdzę sobie teraz tego pada, e, czy działa z tym, z tym, tym klonem od Kiełasa. Nie będziemy testować pada do Sony, bo po co? Chyba sobie tylko to przetestujemy. Reszta będzie jakby w swoim czasie. Na pewno to się doczeka testów i to się doczeka testów też. Także zobaczymy sobie tylko to, jak to działa. Przy okazji dwie pieczenie na jednym ogniu upiekę, bo były prośby, żebym sprawdził, czy tam działają inne pady niż te jak dołączone takie te, te kichowate do, do tamtej konsoli. Sprawdzimy na tym padzie, czy to będzie działać. Także zapraszam do testów. No dobra, słuchajcie, mam podpiętą tą konsolę, tę pierdzikółko, tę, tą podróbę chińską i teraz tak. Pad oryginalny.
Śmiga jak należy, jest dobrze. A więc sprawdźmy. Yy, dobra, weź. Nieważne. Odpinam tego pada, najlepsze, najlepszą zdobycz, yy, prawda, chińskiej inżynierii genetycznej. Nie tylko. Yy, I podpinamy teraz tego pada od, od, od Galactusa. Nie wiem, zobaczymy. Pomierzyłem, yy, napięcia się zgadzają, także spoko. Tutaj teges. Ha, ha, hi, hi, hej, że hola, nie? Tak, jasne. Mamy już odpowiedź, panowie i panie. Zesraj się, nie daj się. Przepraszam, miałem tak nie mówić. Nie, nie działa ten pad na U S B. Z tą jakże dobrą japońską, chińską, chińską konsolą. To z Japonią nie ma nic wspólnego. Nie mieszaj, panie, tutaj tego. Dobra, ale mam jeszcze jeden pad. Taki, kiedyś go dostałem od regeneratora. Podróba chińska zresztą. Pada od S N E S-a i też na U S B. Sprawdźmy to, czy zadziała. Jak myślicie? Ja myślę, że gówno. Tak. Powiem wam, testy zakończone sukcesem. Bardzo, bardzo dobrze jest. Nie działa. E, bardzo dobrze jest, także nie działa. A czy jeszcze ona działa? Może już się spaliła. Czekajcie, podepnę jeszcze raz ten super e, oryginalny chiński kontroler do tej super oryginalnej chińskiej konsoli. No działa, no. No działa. Snow Bros. Zagram w Snow Bros jeden etap. Żeby nie było, że nic nie zrobiłem. Zagramy w Snow Bros i zrobię podsumowanie. Prawda? Dobra, ba, ba, ba. Lubię tą grę, to mogę zagrać. Naprawdę tą konsolę ratuje ten, ten cały zestaw romów, bo gdyby nie to, to powiem wam, że... Ale no pady nie działają. To jakby ktoś chciał, to może zapomnieć, że w ogóle coś z tym zrobi, nie? Szkoda bym powiedział. Znaczy powiem, powiem wam, że szkoda. Szkoda, bo jakby pady zmienić w tej konsoli, to byłoby lepiej. A tak to sobie może zmienić, nie wiem, co sobie może zmienić. Nie wiem, konsolę sobie może zmienić na inną. Weź, zrób pauzę i zróbmy jakieś tutaj pogawędkę na sam koniec. Zrób pauzę, dobra, jest, jest, pauza działa bardzo dobrze. Dobra, a więc nie działa ta konsola <laughs> z padem od U S B. Moje testy w tymże profesjonalnym unboxingu zakończone są jak zwykle sukcesem. Dziękuję Tobie bardzo, Galactus, za wysłanie tych rzeczy. Na pewno w swoim czasie przetestujemy ten pad, jak będę podpinał sobie Raspberry Pi czterysta, którego nie mam aktualnie przy sobie, natomiast tam na pewno będzie działało, tam na pewno go sobie sprawdzę. To zdecydowanie. Co jeszcze? Dziękuję Tobie za padzika od Sony PlayStation jeden. Bardzo fajny padzik. Też będziemy go testować. Na pewno będzie okazja nieraz na jakimś live'ie najpewniej. Także super. Miałem jeden, mam już dwa. Mój jest bardzo żółty na daną chwilę. Ten jest spoko. To też będzie testowane. Dziękuję bardzo. Też będę to testował. Zobaczymy, jak to się sprawuje na konsoli N E S. Mogłem to zrobić teraz w sumie, ale no... No dobra, niech będzie, że sprawdzimy sobie to w przyszłości. Także dzięki Tobie bardzo. No i to chyba będę montował. Podzielę się informacją, jak będę się do tego zabierał. P S Vita, zobaczymy, czy zawita. Czy zawita P S Vita, tego nie wiem. Jeżeli ktoś miałby P S Vita w dobrej cenie, niech da znać, może się dogadamy, nie wiem. Zobaczymy. Yy, fajnie wygląda, ale czy jest fajne? Nie wiem. Może się przekonam w przyszłości. Także dzięki Tobie, Galactus, wielkie za podesłanie tej paczuszki. No cóż, testy zakończone niepowodzeniem, natomiast jakby nie, nie, jakby nie szkoda, no, na chwilę obecną. Dzięki wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Pozdrawiam was, Penchard.
I do następnego. Trzymajcie się. Cześć.